Dzień dobry, witaj.
Dzień dobry, witam Cię w tym pięknym, ważnym dniu.
Bardzo ważnym, ile godzin się szykowałaś, bo wyglądasz wspaniale.
Czemu od razu godzin?
No nie wiem, no kobiety podobno w godzinach.
<laughs> Myślę, że zajęło to jakieś niecałe dwie godzinki, półtorej godzinki.
Mhm, a który element przygotowań był najdłuższy?
No wiadomo, że makijaż, no. <laughs> Nie, naj, najdłuższy to jest ten mentalny, to przygotowanie takie w głowie.
Ale wyszło pięknie. A jak wygląda twoje mentalne przygotowanie do ramówki?
Ja się zawsze uspokajam, chilluję, myślę sobie, że w, te, w takich momentach sobie myślę, kurczę, Karolina, doszłaś do tego momentu, to jest twoja siódma już ramówka Polsatu e, i tak sama w sobie mówię, jestem z ciebie dumna.
Dobra, siódma, czyli jesteś trochę doświadczona, więc jest mniej stresu. A jak wyglądało przed pierwszą ramówką wszystko? Co w twojej głowie się działo przed pierwszą ramówką?
Ojejku, byłam bardzo, byłam bardzo zestresowana tego, że wiesz, nowe miejsce, nowi ludzie, nowe szefostwo i pamiętam, że dla mnie to był bardzo, bardzo stresujący dzień. Nie wiedziałam też, jak mnie przyjmą koledzy z pracy nowi, ale jakoś tak bardzo miło i przyjemnie się to wszystko odbyło. Ale dzisiaj już rzeczywiście trochę się czuję jak w domu. I jest, już tego stresu nie ma tak naprawdę, ale jest taka ekscytacja, że, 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 że dalej tu jestem i że to już trzy i pół roku.
Bardzo zastanawia mnie twój organizm i jak reagujesz na stres. Jedni płaczą, inni idą spać. Jak jest u ciebie?
E, wiesz co, no różnie, zależy czego ten stres dotyczy.
No taki ramówkowy, stres ramówkowy.
E, stres ramówkowy, no tak jak mówię, dzisiaj już go nie ma, ale pamiętam, że nerwy, po prostu jestem cała taka zdenerwowana, nie wiem co się wokół mnie dzieje, jak w takim amoku em, i później mało pamiętam z tego wszystkiego, dopiero później sobie przypominam z czasem, jak już ten stres, adrenalina zejdzie.
Mhm. Mhm, okej, a jakaś taka rzecz, jak reagujesz na stres? Płaczesz, śpisz, mdlejesz, co się dzieje?
E, wiesz co, e, nie, nie mdleję, <laughs> weź nie kracz, nie kracz, nie śpię też.
<laughs>
E, jestem taka po prostu, jakbym wypiła pięć e, kaw, taka pobudzona, pobudzona.
A, pobudzona, czyli twój organizm jest gotowy do walki w tym stresie.
Tak, bo ja się urodziłam do tego, co robię i po prostu mój organizm jest nauczony, że jak jestem zestresowana, to muszę to, tą energię zmienić w, to, w coś pozytywnego.
Dobra, w tym sezonie zobaczymy cię w Ninja Warrior.
Tak.
Jaki to będzie sezon? Bo tu możemy się bardziej rozwinąć i coś powiedzieć, bo to już nagrane.
Uff. Tak, to będzie bardzo emocjonujący sezon. W ogóle przede wszystkim chciałabym pochwalić kobiety, które wzięły udział, wzięły udział w tym programie. Są naprawdę odważne. Ja nigdy w życiu bym nie dała rady przejść tego toru. Nie wiem, jak one to robią, dziewczyny. Wielkie gratulacje. E, jeśli chodzi o cały ten sezon, e, powiem ci, że nie mogę ci za dużo zdradzić, ale tam e, miałam najwięcej łez wzruszeń, najwięcej łez szczęścia. E, czułam, jakbym była na takich prawdziwych igrzyskach olimpijskich. I naprawdę, no, sami zobaczycie, warto nas oglądać do samego końca, bo będzie się działo bardzo dużo.
Dwa sezony temu zdarłaś sobie głos. Jak było teraz?
Oczywiście, że zdarłam głos.
Zdarłaś głos?
Tak, bo ja tam krzyczę po prostu, dopinguję, wspieram, e, przeżywam to, jakby po prostu to moja rodzina była.
A wjechałeś sterydy, żeby cię e, tam wzmocnić?
Nie, ja, ja, ja nie, to zawsze Juras ma z tym problem. E, ja jakoś jeszcze wytrzymałam do końca, e, ale było ciężko, naprawdę było ciężko już na koniec, było trzeba oszczędzać, żeby ten finał doszedł do końca.
To cokolwiek o Love Island, wiem, że to żywy organizm, więc ciężko będzie cokolwiek powiedzieć, ale powiedz coś.
Powiem tak, z Love Island jest trochę jak z pierwszą miłością, że tak wszystko przeżywamy od nowa, na świeżo i tak samo jest Love Island, tym bardziej, że za każdym razem są nowi ludzie. E, nie wiemy, jakie emocje między nimi będą, nie wiemy, czy połączą się w pary i to jest takie ekscytujące, ale ja im tego mocno życzę.
A widziałaś już uczestników?
Trochę widziałam, trochę, trochę mi już...
No i co? Co o nich można powiedzieć?
E, bardzo fajni ludzie, ciekawi, każdy jest inny na swój sposób, e, ale powiem ci, że jak widziałam ich na castingach, to no będzie, będzie namieszane tam, czuję. Będą dziewczyny walczyły o tych chłopaków, ale chłopcy też będą mieli o co walczyć.
Moja droga, na Netflixie pojawił się trochę konkurencyjny program do twojego. Nie wiem, czy miałaś okazję zobaczyć Love Never Lies. Widziałaś czy nie widziałaś?
Gdzieś tam zerknęłam, z ciekawości.
No i co ty byś powiedziała jako, powiedziała jako prowadząca?
E, słuchaj, no to jest zupełnie inny format. E, też jest o parach, które już są stworzone od wielu lat, albo też były tam świeże pary. No i oni się już testują, czyli to, co może spotkać uczestników w naszym programie, po programie, e, czyli sprawdzają, czy, czy są wobec siebie lojalni, czy są wobec siebie wierni, e, czy są wobec siebie przede wszystkim szczerzy. No i powiem ci,
A jakie emocje ci towarzyszyły, jak oglądałaś?
no, no nie chciałabym, żeby kiedykolwiek w życiu spotkały mnie takie rzeczy w związku, co niektóre z tych osób spotkało.
Dobra, ale y, łapało cię za serce? Łapały cię za serce te historie? Byłaś pełna napięcia?
Tak, dlatego że ja, ja uważam, że jak już jesteśmy w związku, to po to się z kimś wiążemy, żeby być wobec siebie lojalnym i szczerym, a nie żeby sobie gdzieś tam na boku robić brzydkie rzeczy i żeby siebie ranić. Więc ja jestem przerażona tym, że tak wiele par e, ma takie problemy. Strasznie przykre.
A ty zostałaś kiedyś zdradzona?
E, pomidor.
<laughs> Widziałem, że chciałaś coś powiedzieć, ale się w ostatniej chwili zahamo- zahamowałaś.
<laughs> Pomidor. Pomidor. Mogę tylko tyle powiedzieć, że zdrada to nie jest żadne przyjemne uczucie, które później gdzieś tam za nami latami się ciągnie. E, więc, więc nikomu tego nie życzę i uważam, że jak już się łączymy w pary, to już bądźmy wobec siebie lojalni i szczerzy, bo nikt nas do tego nie zmusza. E, to jest nasz wolny wybór, żeby być w związku, więc jeśli czujemy, że mamy jakieś takie potrzeby e, zaspokajania albo budowania swojego poczucia wartości w ramionach innych osób, jeśli jesteśmy w relacji, no to po prostu sobie darujmy związek, bądźmy wolnymi ptakami e, i róbmy wtedy, co chcemy, nie krzywdząc nikogo, bo to naprawdę, bo to naprawdę bardzo boli.
A byłabyś w stanie wybaczyć zdradę?
E, nie.
Byłabyś w stanie wybaczyć zdradę?
Nie, nie, bo ja uważam, że już ciężko jest po zdradzie zbudować coś e, pięknego.
Czyli ty zero-jedynkowa jesteś w tej kwestii.
Tak, tak. Ja jestem zero-jedynkowa. E, sama nie poradziłabym sobie z tym, jeśli ja bym kogoś zdradziła i będąc dalej w tym związku, ciężko by było mi spojrzeć tej osobie w oczy. I tak samo e, ciężko byłoby mi żyć w związku, w którym ktoś mnie zdradził. Ponieważ ja, ja sobie nie jestem w stanie w ogóle tego wyobrazić, że mój partner w ogóle myśli e, w taki sposób o innej kobiecie, a co dopiero kiedy do tego rzeczywiście dojdzie, bo, no bo to jest bardzo krzywdzące.
A puściłaś kiedyś za kimś detektywa?
No co ty? <laughs> Nie, nie, absolutnie nie ma takiej potrzeby, bo to właśnie, jeśli już czujesz, że partner nie jest wobec ciebie szczery, to znaczy, że coś się dzieje. Ja wierzę w swój instynkt taki, w swoją intuicję, więc, yy, więc, więc nigdy nie miałam takiej potrzeby. Ja wierzę, właśnie, bo to jest, zaufanie jest ważne w związku, wiesz?
Ty masz dwa... Moja...
Trzeba ufać.
Moja droga, ty masz dwa schorzenia. Mizofonia to pierwsze. Czy już się coś cofnęło, naprawiło się, czy nie naprawiło?
Schorzenia, jak to brzmi.
Na jakim to jest etapie?
Nie, to z tym się nie da nic zrobić, próbowałam. Niestety mizofonia jest e, tak już zakorzeniona, że te dźwięki e, będą już towarzysz, będą mi przeszkadzały do końca życia, niestety. Aczkolwiek walczę z tym i zauważyłam, że osoby, które się kocha, lubi, to jakoś tak troszeczkę więcej jest tolerancji, aczkolwiek i tak nie dzwonić do mnie, jak się ma usta pełne jedzenia. <laughs>
Czyli usta pełne jedzenia, strzykanie palcami.
Mlaskanie, siorbanie, pasy niezapięte, e, strzelanie takie długopisem, takie, takie dźwięki, które no, no nie mogę, no.
Mhm. Twoim schorzeniem też jest klaustrofobia, gdzie ty nie możesz wejść.
Do ciasnych pomieszczeń, do ciemnych pomieszczeń.
No ja wiem, ale jak ciasnych, jak ciasnych?
Wiesz co, ja, to, to jest tak, że ja po prostu nie mogę przebywać w pomieszczeniach, w których wiem, że o własnych siłach nie mogę z nich wyjść.
Mhm.
Kiedy na przykład zacina się winda, kiedy jestem gdzieś w ciemności, to od razu wpadam w panikę totalną i przyznam ci szczerze, że kiedyś no musiałam, e, musiało dojść dawno temu do walki z windą, jak się w niej zatrzasnęłam. Nie, niefajne, bardzo niefajne.
Można coś więcej?
Każdy, który ma klaustrofobię, wie, jak to jest. E, staram się z tym walczyć, ale to, to też chyba to ciężko jest. Ciężko.
Dobra, czyli mała winda, mały pokoik.
W ogóle ciasne pomieszczenia. Jak wiem, że ktoś mnie zamknął gdzieś, to od razu <gasps> panika.
I co, i braknie ci tchu?
Tak. Przestaję, wiesz, nie mogę, zaczynam nie móc oddychać, zaczynam panikować, wyobrażam sobie, że zaraz się uduszę.
Mhm.
E, tragedia.
Boże, dziewczyno.
No. Dlatego proszę mnie nie, nie zamykać w ciasnych, ciemnych pomieszczeniach.
Polsat to wielka rodzina, więc mam nadzieję, że klaustrofobii ty nie doznasz.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Dziękuję ci bardzo, do zobaczenia, cześć.